Michale, obserwowałam Twój start na tegorocznych debiutach kulturystycznych we Wrocławiu, Twój występ na deskach i w pewnym momencie zauważyłam, że po prostu nie wyszedłeś do kolejnych porównań. Dowiedziałam się wtedy, że dostałeś dyskwalifikację ze względu na stan zapalny w barkach, rzekomo spowodowany stosowaniem syntolu. I jak było naprawdę, co się zdarzyło, chciałabym wiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło, bo nie jestem pewna, czy to był naprawdę syntol.
To już mówię. Ym, cała historia zaczęła się na weryfikacji, ym, czyli w piątek. Weryfikacja zaczęła się od godziny piętnastej. Myśmy tam byli chwilkę po piętnastej. Byłem jednych z, jednym z pierwszych, których weryfikowali sędziowie. No i co? Przy weryfikacji zawsze trzech sędziów, sędzia główny, dwóch pomocniczych. Stanąłem na wagę, chyba tam było osiemdziesiąt cztery siedemset, metr siedemdziesiąt jeden. No i generalnie dostałem kwita podbitego z, z uzupełnionymi tymi danymi. No i jak już odchodziłem generalnie od wagi, to przeszedłem weryfikację, natomiast to jeszcze nie jest koniec historii, to dopiero początek.
Czyli weryfikację przeszedłeś.
Schodząc z wagi, sędzia główny zadał mi pytanie, a co się stało z twoim barkiem, co masz w barku? No co, no odpowiedziałem, że w barku prawdopodobnie jest stan zapalny, e, spowodowany e, jakąś taką starą kontuzją, no to się zdarzyło sto lat temu, e, natomiast przy takim odtłuszczeniu i takim odwodnieniu teraz to było zdecydowanie bardziej widoczne niż, e, niż jest widoczne na co dzień, albo w ogóle to nie jest widoczne na co dzień, jak jestem w okresie masowym. No i co? Zarzucono mi, że jest w barku wstrzyknięty syntol, albo że jest tam pod skórą wstrzyknięty czy zainstalowany implant. Na co się uśmiechnąłem, natomiast to taki śmiech trochę przez łzy, no bo nie ma tam ani syntolu, ani implantów. Ehm, powiedziałem, no, że po prostu jest stan zapalny barku. Ehm, no i temu sędziemu się to nie spodobało. Powiedział, że do niedzieli ma to zniknąć. Na co
Czekaj, miałeś stan zapalny i ze stanem zapalnym zdecydowałeś się startować?
zdecydowałem się startować, no bo formę zrobiłem chyba najlepszą w życiu.
Owszem, forma była na pudło.
Lepszej, lepszej nie miałem. Ten nak w maju był bardzo dobry, natomiast co? Natomiast na pewno nie była taka dobra jak ta teraz. Ehm, Nie wiedziałem, że aż tak to będzie widoczne, natomiast no w niczym to nie przeszkadzało, to nie bolało.
Czego nikt ci nie powiedział, twój trener, twoi znajomi, twoi koledzy, że twoje barki są absolutnie nieproporcjonalne.
Mhm. Mhm. Wiesz co, na treningach to było widać, rzeczywiście, gdzieś tam znajomi dawali znać, czy ci trening partnerzy, natomiast trenerka, z którą się konsultuje, pani Joanna Piotrkowicz, no gdzieś, nie wiem, no pewnie tego nie wychwyciła albo nie uważała, że to jest jakiś powód do, do ewentualnej dyskwalifikacji w tych zawodach, o tak, nie?
Co najwyżej może być to powód do niższych not.
Do tak. słabszego oceniania. Jeśli masz jakąś dysproporcję, to na przykład zawodniczki fitness bikini, jeśli nie mają zrobionego biustu, mają za mały biust, jest to dysproporcja całej sylwetki, dostają niższe noty.
Mhm.
No i co na tych weryfikacjach? Po weryfikacjach mów.
No była taka trochę przepychanka słowna, no bo nie za bardzo wiedziałem, co z tym zrobić. Był piątek, godzina piętnasta, czy tam piętnasta piętnaście, no i pytam się, co dalej. No, generalnie jedyną wskazówkę, jaką dostałem, to była taka, do niedzieli ma to zniknąć.
Hmm.
E, natomiast słucham.
Powiedzieć ci, co bym ja zrobiła? U S G.
No ja tego nie zrobiłem. Człowiek się uczy na błędach. Ja tego nie zrobiłem. Nie zostało mi to zasugerowane, natomiast no pomyślałem, poszedłem takim tropem, jeżeli weryfikację przeszedłem, no to co się może zdarzyć? No to się no na pewno mnie nie, nie, nie zdyskwalifikują.
Próbowałeś się pozamiatać na tej zasadzie.
No chyba trochę tak. Chyba trochę tak, no.
Uważałeś, że miałeś syntol w barkach, czy nie?
Absolutnie, nic tam nie ma, absolutnie.
Czyli skoro czułeś się, że syntolu nie masz, uważałeś, że nie będzie sprawy na zawodach.
No nie no, czułem się sto procent fair, czysty, także no nie pomyślałem, że absolutnie mogą być z tego jakieś tam problemy. Natomiast po tej interwencji sędziego, no byłem zgaszony, chodziłem przez dwa dni. No i mi przygasili, no.
Aż do zawodów, bo stanąłeś na deskach w niedzielę.
Stanąłem na deskach w niedzielę po czternastej, dokładnie tak.
Pamiętam, staliśmy wtedy, obserwowaliśmy ciebie i co się wydarzyło na tych deskach.
Było nas osiemnastu albo dziewiętnastu, czyli była runda eliminacyjna, żeby wyłonić półfinałową piętnastkę. No i co? Historia wygląda w ten sposób. Jak można zauważyć na filmie, czy tam na zdjęciach, przeszliśmy rundkę dookoła, e, stajemy w line-upie i przy pierwszym wywołaniu, czyli wychodzi moja piątka, ustawiam nogę, robię uśmiech, wciągam brzuch, patrzę na sędziów, no i generalnie co? Pierwsze co widzę, to widzę coś takiego, szturchanie i coś takiego, nie?
I ty to widzisz, cały stół sędziów i widzisz tą informację, która leci po stole i pokazują na ciebie.
Ja to widzę. No, pokazują na mnie, to było tak, tak, tak i tak. No i ta informacja poszła od sędziego do sędziego, po czym sędzia ostatni, ja nie pamiętam, to chyba była jakaś pani, byłem w takim szoku, no nie pamiętam, ale to chyba była jakaś pani, kobieta, wstała, przeszła cały stolik, powiedziała coś komuś na ucho. No generalnie był to dla mnie sygnał, że po zawodach, nie? No ale wytrzymałem ten cały line-up, zrobiłem wszystko, co tam kazali robić, zszedłem ze sceny. No i jak zszedłem ze sceny, dostałem informację, że numerek trzysta czterdzieści dwa już na tą scenę nie wychodzi.
Nie wchodzisz. Dyskwalifikacja. Jak się poczułeś?
No, troszkę nie wiem, nie chcę przeklinać, no poczułem się źle, nie? No bo, no bo gdzieś nie wiem, nigdy bym tego nie przewidział. Byłem pewny, że przejdę tą rundę, ja byłem pewny, że stanę na pudle, może trochę tak za bardzo śmiało mówię, natomiast z tą formą, którą miałem, bardzo miałem ochotę powalczyć o złoto, nie? O pierwsze miejsce. E, różnie by się to mogło potoczyć, zdawałem sobie sprawę z tego, co się stało w piątek, czyli liczyłem na jakieś tam punkty ujemne, natomiast nigdy w życiu bym nie przypuszczał, że dostanę bana po zejściu ze sceny.
Ja wiem, sylwetkę miałeś naprawdę Rewelacyjną i to było absolutne pudło, ale ja przeglądałam wszystkie twoje zdjęcia, cofnęłam się rok wstecz, obejrzałam zdjęcie po zdjęciu i te barki przez ponad rok, już dalej nie miałam siły się cofać, wyglądają naprawdę kontrowersyjnie i czy ty wiesz w ogóle, co się w tych barkach zdarzyło?
Mhm. Tak, no historia wygląda w ten sposób. E, zaraz po przyjeździe w ogóle po tych zawodach do Rzeszowa zrobiłem U S G, jestem po U S G i po rezonansie, także mam dowody i opisy tych lekarzy, że absolutnie nic tam e, nie ma sztucznego.
Ale co, będziesz się odwoływał?
A nie myślę, żeby się odwoływać, no bo jakbym zdobył puchar i ktoś by mi ten puchar zabrał, bym się mógł do tego odwołać. Natomiast to już jest po zawodach. No chciałbym po prostu, żeby informacja zwrotna doszła, że to nie tak powinno być chyba załatwione wszystko w ten sposób, nie? E, że zostałem trochę chyba skrzywdzony. E, no i śmiało tą sprawę można byłoby załatwić troszkę inaczej. Nie miałem się pokazywać, nie mają oceniać. Natomiast mówię, no troszkę bym to inaczej...
I nie miałeś szansy się w ogóle pokazać, tak naprawdę.
Zostało... Z, z, cztery pozy chyba poszły. Także, także trochę kiepsko, nie? E, jestem pod opieką lekarzy, e, znaczy nic złego się nie dzieje, no chodzę na rehabilitację generalnie.
Czyli jesteś pod opieką lekarzy. Ale co oni stwierdzili? Co tam w tym barku się stało? Co tam jest, jeśli nie syntol, jeśli nie implant?
Mm. To jest stara kontuzja sprzed chyba trzech albo czterech lat. Kiedyś przy wyciskaniu, to było chyba wyciskanie żołnierskie sztangi, czyli ćwiczenie złożone, coś tam szczeliło.
Mhm.
Natomiast co, no nie był to jakiś taki straszny ból, żebym ja poszedł do lekarza. Poza tym ja generalnie, co, trochę się boję tych lekarzy, więc unikam. Gdzieś tam się sam leczę. Zaprzestałem treningów górnej części ciała chyba przez miesiąc, przez parę tygodni, trenowałem nogi. No i to przestało boleć, wróciło do normy. Natomiast diagnoza jest taka, że została naderwana, czy coś tam zostało przerwane w głowie bocznej mięśnia naramiennego, w głowie środkowej mięśnia naramiennego i ta głowa prawdopodobnie się skróciła. No i ten stan zapalny gdzieś tam spowodował to przy takim odtłuszczeniu i przy takim odwodnieniu, że to strasznie widać, nie?
Ja oglądając zdjęcia widziałam już, że nawet na masie, absolutnie na twojej masie widać było, że te barki są, że jest jakaś narośl pod mięśniem. Faktycznie wygląda to, wygląda to stricte naprawdę tak jak syntol, ale ty twierdzisz, że syntolu nie masz.
No nie ma syntolu, to ja twierdzę, lekarz twierdzi, U S G twierdzi, rezonans twierdzi, także to nie jest mój wymysł.
Implantów też nie masz.
Absolutnie nie ma żadnego implantu.
Myślisz, że polscy kulturyści stosują syntol?
Wiesz co, osobiście żadnego nie znam, który by stosował. No jest to gdzieś tam środek w, w tym środowisku chyba popularny, nie? Na pewno Amerykańscy stosują, na pewno niektórzy przesadzają. Natomiast no ja osobiście nie znam nikogo, kto by go stosował.
W Polsce.
W Polsce.
To ludzie sobie wyobrażają, że syntol to jest po prostu olej, który się wstrzykuje i który powiększa objętość mięśni. Natomiast tak naprawdę syntol jest środkiem, który wstrzykuje się po to, żeby spowodował stany zapalne i te stany zapalne, zaleczając się, robią blizny i te blizny po prostu nakładają się na siebie, uwypuklając mięsień od środka.
Wypukałem.
Również to samo można zrobić implantami. Też implanty pod, w momencie, kiedy się wkłada pod mięsień, tak?
No tak.
Bo albo się go wkłada pod mięsień, albo z tego co pamiętam, robi się to w ten sposób, że wkłada się implant w mięsień, natomiast nie wkłada się na, dlatego żeby ta struktura całego mięśnia była, to tak samo jak z piersiami, tak mi się wydaje, nie? No.
Myślę, że ta sama historia.
I w momencie, kiedy jesteś na niskim B F-ie, po prostu jeśli ten implant nie zostanie włożony pod mięsień, a pod skórę, no to wtedy go widać. I u ciebie ten, nazwijmy to implant, po prostu widać. Ja, ta rozmowa nie będzie miała sensu, jeśli ja nie będę pokazywała zdjęć, także ja zdjęcia twoje pokażę.
Proszę bardzo.
A tak naprawdę jest to stara kontuzja, która się zaleczyła samoistnie, która spowodowała dokładnie takie same uszkodzenia pod mięśniem, że... Yy,
No jest on, jest, generalnie sprawa dotyczy w dziewięćdziesięciu procentach, znaczy sprawa dotyczy w stu procentach prawego barku, bo do lewego barku mi się absolutnie nie doczepił. Natomiast a propos kontuzji, ja miałem bardzo poważną kontuzję zerwania całej głowy długiej mięśnia naramiennego w lewym ramieniu i jak na dobrą sprawę by się przypatrzył, to też ten biceps jest bardzo wypuklony, dużo bardziej niż biceps prawy, więc też mógłby ktoś zarzucić, że coś tam jest.
mhm. Tak, ja obserwowałam biceps Nola, który też miał zerwany i ten biceps jest naprawdę imponujący i też wszyscy mu zarzucają syntol w bicepsach.
On rzeczywiście wygląda ciekawiej, natomiast nie polecam nikomu, bo, bo był straszny ból i, i to się dziś samo też zregenerowało.
Taka jest prawda. Zrywanie.
Zostało mi zaproponowane e, operacja, czyli rozcinanie skóry, przyczepianie go do miejsca przyczepu, natomiast jakoś tak natura stworzyła człowieka, że się samo to regeneruje i się przyczepił przyczep, bo też było U S G, do pierwszej bruzdy na kości. Stąd on jest krótszy, no i wygląda atrakcyjnie, nie? Ale to też nie było planowane.
Jakie są plany twoje kolejne?
No bardzo, plany się nie zmieniły generalnie. Debiuty dwa tysiące siedemnaście miały być pierwszą imprezą, w której chciałem wystąpić. No i kolejna impreza, która mnie bardzo interesuje, jest docelową imprezą, to są Mistrzostwa Polski, które się odbędą ostatnim weekendem chyba kwietnia w Kielcach. No i te plany się nie zmieniły. Mam nadzieję, że formę przygotuję taką samą, a może i lepszą. No a do tego czasu będę się starał ten bark ponaprawiać na tyle, żeby nie było to może aż tak kujące w oczy.
Jak będziecie ingerować wokół tego barku, żeby on...
Cały czas jest prowadzona rehabilitacja, mam to rozbijane elektrowstrząsami, czy elektro jakimś takim, takim śmiesznym małym młotem pneumatycznym. E, roluje się w domu na takiej śmiesznej kulce. E, no i, i to jest w zasadzie chyba tyle. Mam jeszcze iść na konsultację w poniedziałek do kolejnego lekarza sportowego. Coś ma mi tam e, porobić jeszcze przy tym barku. Natomiast no, generalnie mechanicznie trzeba samoistnie jakby gdyby, no, spłaszczyć to, tak, tak zrobić, żeby to się gdzieś tam e, wróciło trochę na swoje miejsce. Natomiast nie sądzę, że będzie to idealnie jak w lewym barku, no bo tam jest, że tak powiem, uraz. No i ja nie przyczepię sobie go z powrotem na miejsce poprzednie. Nie?
Ja to tak widzę.
Czyli powiedz mi, Bob, jaka rada, taka lekcja dla wszystkich oglądających teraz ten materiał?
Rada jest taka, że... Znaczy inaczej, ja popełniłem błąd, no mówię, człowiek się na błędach uczy, chodzi mi o tą weryfikację, gdybym jakoś, nie wiem, może trzeźwiej myślał, albo wypił wtedy więcej wody, albo nie był tak głodny, to w ten sam dzień bym już robił U S G.
Ty właściwie tam byłeś sam.
No sam, no z dziewczyną.
No ale ona nie jest jakby ze środowiska, Monika ci nie jest w stanie doradzić coś tak, jak jest ci w stanie doradzić ktoś, kto w branży siedzi, tak?
Wiesz co, no ja wyszedłem z takiego założenia, jak już dostałem, że tak powiem, kwit i kart.
Ty już chciałeś się położyć nogami do góry i mieć święty spokój i wiedziałeś, że jakoś to będzie, jakoś to będzie.
Tak, tak. Ja byłem naprawdę zmęczony. Ja robiłem jeszcze, ważyłem dwie godziny przed weryfikacją, ważyłem trzysta gram za dużo. Także jeszcze się odwadniałem w kolejce.
Czyli ty walczyłeś jeszcze z wagą.
Dokładnie tak. Udało się, natomiast to na milimetry weszło. No i generalnie jak dostałem tą kartkę, mimo tego upomnienia od e, głównego sędziego, myślę, no mam kartę, jestem dopusz- dopuszczony, no już wiesz, z górki będzie, nie? Zdawałem sobie sprawę, że mogę zostać niżej oceniony i gdzieś tam mi to chodziło po głowie, no i gdzieś nie byłem w stu procentach spełniony, natomiast mówię, no nigdy w życiu nie przypuszczał, że w ten sposób e, to rozwiążą, że takie decyzje podejmą.
Jak się czułeś?
No źle się czułem, no nie będę się tu użalał nad sobą, ale źle się czułem, nie?
Ja myślę, że kolejną jeszcze nauczką, taką lekcją e, dla oglądających jest to, ażeby nie generalizować, tak? Czy jak facet ma kwadratowe barki, to nie znaczy, że tam jest syntol czy implant.
No, że coś tam było kombinowane od razu, nie?
Taka prawda, taka prawda. Dobrze, y, już teraz wiemy, co się stało. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
No i życzę pudła na w Kielcach, na Mistrzostwach Polski, tak?
Zrobię wszystko, co się da, żeby było.
Powodzenia i nie dziękuj.